Hubert Łącała od lat skutecznie łączy świat technologii z tym, czego naprawdę oczekują klienci. W rozmowie zdradza, jak rozwijać e-commerce w czasach rosnącej konkurencji, co dziś decyduje o lojalności kupujących i dlaczego prawdziwa przewaga zaczyna się od zrozumienia całego doświadczenia zakupowego, a nie tylko ceny produktu. Opowiedz o swojej karierze w obszarze e-commerce. Jakie kluczowe momenty miały największy wpływ na Twoją ścieżkę zawodową?
Moja kariera w e-commerce zaczęła się dość organicznie od sprzedaży książek na Allegro. To był pierwszy moment, w którym zauważyłem, jak relatywnie prosto można połączyć pasję do handlu z możliwościami, jakie daje internet. Fascynacja tym światem szybko przerodziła się w coś więcej. Zacząłem testować siły na Amazonie już na rynkach globalnych, samodzielnie zarządzając ofertą i optymalizacją listingu. Równolegle rozwijałem swoje umiejętności techniczne od budowania prostych sklepów internetowych, aż po konfigurowanie narzędzi automatyzujących procesy sprzedaży i marketingu. To pozwoliło mi patrzeć na e-commerce nie tylko od strony handlowej, ale też technologicznej. Kluczowym momentem był czas pandemii. Wzrost zapotrzebowania na usługi e-commerce, zarówno w zakresie doradztwa, jak i operacyjnej realizacji projektów, sprawił, że naturalnie przeszedłem z działalności stricte własnej do współpracy z większymi, już dobrze prosperującymi sklepami internetowymi. Tam zdobyłem doświadczenie w skalowaniu biznesów, zarządzaniu zespołami i wdrażaniu strategii digital marketingowych opartych na danych. Chwilą zwrotną w karierze było przejęcie sterów nad sklepami romet kropka p l, romet motors kropka p l, prorowery kropka p l i promotocykle kropka p l. Te cztery obszary dały niesamowity background skalowania sprzedaży i budowania marży, który wykorzystuję do dnia dzisiejszego.
Jakie największe wyzwania stoją dziś przed e-commerce w Twojej branży i jak firmy powinny się na nie przygotować?
Jednym z największych wyzwań, przed którymi stoi dziś e-commerce, również w mojej branży, jest konieczność dokonania świadomego wyboru. Albo budujemy silne, zaufane marki i długofalową relację z klientem, albo ryzykujemy spadek z rynku, wypchnięci przez konkurencję cenową i marketplace'y. W przypadku majowo kropka p l koncentrujemy się na dwóch strategicznych filarach: sprzedaży pergoli i akcesoriów pergolowych oraz mebli ogrodowych. To nie są produkty impulsowe. Tutaj klient oczekuje wysokiej jakości obsługi, wsparcia doradczego, personalizacji oraz transparentności na każdym etapie ścieżki zakupowej. Naszym priorytetem jest więc dostarczanie wartości na poziomie nie tylko produktu, ale i całego doświadczenia zakupowego. Wyzwania, z którymi się mierzymy, dotyczą między innymi wdrażania nowoczesnych modeli sprzedaży, takich jak rezerwacje, przedsprzedaże czy konfiguratory produktów, elastycznych form płatności, na przykład rozbudowanych ofert ratalnych, które wspierają klientów przy zakupach wyższej wartości, logistyki premium, bo w segmencie outdoor liczy się nie tylko co dostarczamy, ale jak i kiedy. Wzmacniania widoczności organicznej dzięki konsekwentnej strategii S E O i optymalizacji pod kątem Google A I Overviews już dziś jesteśmy liderami w wielu kluczowych frazach.
Jak w ostatnim roku zmieniły się oczekiwania klientów online? Jakie konkretne działania podjęliście, aby się do tego dostosować?
W ostatnim roku klienci online stali się bardziej wymagający i świadomi, nie szukają już tylko produktu, ale całego doświadczenia zakupowego. Dlatego zamiast iść w ilość, skupiamy się na jakości naszej oferty i pełnym zrozumieniu kluczowych kategorii. Klienci oczekują świetnej obsługi, elastyczności i poczucia, że firma naprawdę działa z myślą o nich, dlatego rozwijamy opcje rezerwacji, personalizacji, preferowane dni dostawy, montaż przez wyspecjalizowane ekipy, a także rozbudowaną ofertę ratalną. To podejście pozwala nam budować zaufanie i realnie wyróżniać się na bardzo konkurencyjnym rynku.
Jakie podejście do wzrostu uważasz dziś za najskuteczniejsze? Skalowanie, ekspansja zagraniczna, rozwój nowych kategorii czy lojalizacja klientów?
Każde z podejść ma swoje miejsce, ale kluczowe jest jedno: decyzja powinna wynikać z etapu rozwoju firmy, jej zasobów i celów. Ekspansja zagraniczna może być kusząca, ale wymaga lokalnego podejścia i zespołu, który rozumie język oraz kulturę klienta, bez tego łatwo się rozbić. Skalowanie sprzedaży przez własne sklepy czy sieci partnerskie uważam za jedno z najtrwalszych i najbardziej kontrolowalnych rozwiązań. Lojalizacja z kolei powinna być stałym elementem strategii. Można zacząć prosto, od zbierania opinii i budowania relacji, a potem rozwijać to w kierunku bardziej zaawansowanych programów. Dziś wzrost nie opiera się na jednym kierunku. Skuteczne firmy rozwijają się równolegle na kilku płaszczyznach, zachowując przy tym koncentrację na swoim korowym biznesie. Nie można budować przyszłości, trzymając się jednej kategorii na zawsze. Gdybym miał wskazać najbliższe mi podejście, byłoby to podejście omnichannelowe. Spójna obecność w wielu kanałach z jasnym komunikatem i doświadczeniem klienta jako centrum.
Która technologia lub trend, dziś jeszcze niszowy, może zrewolucjonizować e-commerce w ciągu najbliższych lat?
Jednym z trendów, który może zrewolucjonizować e-commerce, jest sprzedaż bezpośrednio przez kanały kontentowe TikTok, YouTube czy Instagram Live. To już nie tylko inspiracja zakupowa, ale realny kanał sprzedaży, który skraca ścieżkę decyzyjną i buduje autentyczność marki. Równolegle coraz większe znaczenie zyskują zaawansowane mechanizmy cross-sellingowe oparte na danych, A I i personalizacji. To one w najbliższych latach będą decydować o średniej wartości koszyka i retencji. Ciekawym kierunkiem jest też rozwój platform sprzedaży z drugiej ręki, szczególnie w kontekście rosnącej świadomości ekologicznej i ekonomicznej klientów. Na koniec coś, co dopiero raczkuje, ale ma ogromny potencjał: konsultacje przedsprzedażowe online. Na rynkach zachodnich zaczynają pełnić rolę doradcy w sklepie stacjonarnym, tylko w formie zdalnej, dostępnej dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu. To ogromna szansa na zbudowanie przewagi, szczególnie w kategoriach złożonych produktów. Co jeszcze? Wskazałbym na obsługę telefoniczną w weekendy lub nawet komunikację w formie dwunastu godzin na dwadzieścia cztery.
Jakie K P I w e-commerce są przereklamowane, a jakie faktycznie pomagają skalować biznes?
W e-commerce łatwo wpaść w pułapkę śledzenia dziesiątek wskaźników, które finalnie niewiele wnoszą do realnego wzrostu. Moim zdaniem przereklamowane są metryki oderwane od kontekstu. Na P I liczba followersów, C P C słowa kluczowego, jeśli nie przekładają się na konkretne wyniki biznesowe. Coraz większe znaczenie zyskują natomiast wskaźniki takie jak N C A C, koszt pozyskania nowego klienta, który uwzględnia aktualne wyzwania w digital marketingu i rosnące koszty mediów. W parze z nim powinien zawsze iść L T V, czyli wartość klienta pozyskanego w czasie. Tylko zestawiając te dwa wskaźniki, możemy realnie ocenić, czy nasz biznes się skaluje, czy tylko rośnie kosztowo. Nie zrezygnowałbym też z klasycznych K P I jak C A C, R O A S czy R O I, pod warunkiem, że są analizowane w kontekście całości strategii, a nie jako wyizolowane liczby, szczególnie ważne patrząc na cały wynik firmy kwartalnie, półrocznie czy rocznie. Finalnie chodzi o to, by K P I wspierały decyzje, a nie tylko dobrze wyglądały w raporcie.
Jakie kreatywne działania podejmujecie, aby zwiększyć konwersję i wartość koszyka zakupowego?
Aby zwiększyć konwersję i wartość koszyka, stawiamy na działania, które nie tylko sprzedają, ale budują zaangażowanie i wyczekiwanie. Jednym z naszych sprawdzonych sposobów są premiery produktów zapowiadane wcześniej z ograniczoną dostępnością, co pozwala generować naturalny popyt i emocje wokół oferty. Dodatkowo skutecznie działa u nas klasyczne, ale często niedoceniane podejście doradcze, pokazujemy klientowi realną wartość kompletnego zakupu. Przy większym zamówieniu oferujemy korzystniejsze warunki cenowe, co nie tylko zwiększa wartość koszyka, ale też ułatwia decyzję zakupową. Klient widzi sens w domknięciu większego zamówienia, a my budujemy z nim relację opartą na zaufaniu i realnej wartości.
Omnichannel czy pełna digitalizacja? Jak widzisz przyszłość handlu i gdzie e-commerce znajdzie największą przewagę?
Wbrew temu, co próbują dziś forsować niektóre marki, pełna digitalizacja to duże ryzyko. Handel może być tylko cyfrowy, natomiast w przypadku największych brandów jest to założenie ryzykowne. Żyjemy w świecie, w którym online i offline przenikają się na każdym kroku, a firmy, które próbują wyłącznie cyfrować wszystko, tracą kontakt z rzeczywistością klienta. Przyszłość to omnichannel, ale nie w wersji jesteśmy wszędzie, tylko w wersji jesteśmy tam, gdzie to ma sens. E-commerce nie będzie wygrywać dlatego, że jest tańszy czy szybszy, będzie wygrywać dlatego, że potrafi połączyć kanały w jedno spójne doświadczenie. Od TikToka przez showroom po montaż u klienta.
Jaka będzie największa pułapka, w którą mogą wpaść sklepy e-commerce w tym roku?
Największą pułapką, w którą mogą wpaść sklepy e-commerce w tym roku, jest skupienie się wyłącznie na walce cenowej i bezrefleksyjne poleganie na A I. Oczywiście wykorzystanie sztucznej inteligencji do usprawniania procesów i automatyzacji jest dziś koniecznością, ale nie można zapominać o ludzkim aspekcie obsługi klienta i budowaniu relacji. A I powinno wspierać, a nie zastępować doświadczenie i intuicję.
Drugim zagrożeniem jest ograniczanie się do jednej kategorii produktowej lub koncentrowanie się tylko na szybko zbywalnych produktach. Taki model może przynieść krótkoterminowy wzrost, ale w dłuższej perspektywie jest ryzykowny, rynek się zmienia, a e-commerce to proces, którego celem jest nie tylko sprzedaż, ale przede wszystkim budowanie marży i stabilności biznesu.